Co tu jest? Popatrz, piesek je.
Hmm?
Kończy już.
Oli.
Jaki piękny. No, ale... Twój piesek, popatrz, twój Vanessy. Śniadanko je.
Papi.
Patrz, jak się trzęsie. Ale tylko trzęsie się jak je. Jak, jak nie je, to się nie trzęsie. No, dotknij pieska. No, dotknij pieska. No. Tak. <laughs> Tak, piękny piesek, tak?
Yay!
No co tak się trzęsiesz, mordeńko? Co tak się trzęsie?
Hello.
Jeszcze ci zostało troszkę. Możesz wylizać, no. Musimy pojechać z nim do weterynarza chyba. Tak jak wczoraj na live żeśmy rozmawiali. Bo pani weterynarz powiedziała, żeby przyjechać z tego pierwszego, ale... Ale chyba to dzisiaj ogarniemy. Niech on... Niech ona mu da wszystko, co trzeba, żeby dzieciaki już mogły się z nimi bawić i przytulać. Bo pchły ma, nie?
You want to go out?
Okej.
Maybe she need water now.
Maybe. I will...
There's water at the pot.
Is the water? Here? Tak już wyliżę. Musimy drugą mu miseczkę kupić na wodę. O, popatrz. Teraz wody troszeczkę. No i napij się.
Słuchajcie, jedziemy zakupy zrobić. Gentleman przyszedł z brzuchem wystawionym. Tatuś musiał poprawić koszulkę, żeby bębenek schować, tak? Vanessa też ostrojona, proszę bardzo, okulary ciemne. Show your glasses.
Come.
Mhm, mm, pięknie. No, ale zmykaj. Jedziemy do Tagbilaran. Trzeba kupić coś do jedzenia. Mieliśmy psa ogarnąć dzisiaj, ale jutro ogarniemy. Tak? Mama skarpetki zakłada. A gdzie masz buty? Where's his shoes?
I thought it was on the car.
Dzieciaki się pytały, gdzie jest pies i chciały pieska, żeby zabrać ze sobą, ale gdzie my tam w tym markecie z pieskiem? A druga sprawa, pełno ma pcheł, zanim go nie ogarniemy z tymi pchełkami, yy, no to niech nie jeździ, no nie. Zatrzymaliśmy się w Man-Made Forest na pączka. I tu moje pączki są. Proszę bardzo. Pączek pierwszy i pączek drugi. Do you like? Hmm. Pięknie. No i jak tam moje chłopaki i dziewczyny? Najedzeni? Jakie dźwięki w tle. Pięknie. Tak jak w polskim lesie.
The dinosaur.
Do dinozaura chcesz iść? We don't have dinosaur here. No gdzie dinozaura ci tutaj? Hmm. Fajnie.
You can do camping here.
Może camping? Maybe we can find some mushrooms here.
It's not for mushroom, this one. Maybe.
<laughs> Vanessa. It's a video, not picture, baby. Okej, familia, wskakujemy do samochodu. Vanessa, baby, come. Czasowicze. <laughs> Z lasu teraz. Danisia, this way.
No, idziemy na zakupy. Co tam? Zawsze sprawdzają torby przed wejściem. And how you gonna drive? Tam jest piesek i pampersa ma. No to teraz ja jeżdżę tutaj z moim synkiem kochanym. Kurczaczkiem. <laughs> Ej, Vanessa. No co, Szpaczek, jedziemy? Tatuś się na przejażdżkę zabierze. Jedziemy na ryby. Mamy suszone rybki. A tutaj żywe są. Tutaj z wędką trzeba było przyjść, nie, Ali? Ali, popatrz. Rybka, popatrz. Widziałeś? Popatrz. No. Kraby. Małże. Świńskie łby, proszę bardzo. Nie wiem, czy w Polsce takie coś jest dostępne. Oli, niech dziewczyny sobie tam rządzą, a my idziemy zobaczyć coś dla pieska. Gdzie tu jest jedzonko dla pieska? Dobra, mamy dla psiaków stoisko. Musimy jakieś jedzonko kupić. I może jakąś zabawkę? Hmm? Co, bąbelek? To, to dla pieska jest, popatrz. Popatrzcie, i szampony dla psów, i witaminy. Kurczę, tylko ja się nie znam na tym. Nie wiem, które to jest dobre. No jest trochę tego. Czy nawet mleko jest dla psiaków. Pets milk, lactose free. Bez laktozy. <laughs> Nie mam takiej rzeczy, ale nie wiem. Muszę Danikę odszukać i przyjść tu razem z nią. Zobaczymy. Ale jego zaczepiają wszyscy dookoła. <laughs> Ale...
Yes. Don Papa. tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć peso, a ta standardowa tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem. Wiesz, jest taka fikuśna? Za trzy tysiące. Ja chyba sobie tą wezmę standardową. No. Zabieramy i koniec. No, more to the right. It's heavy for her. Vanessa nie daje rady. Maybe here, Vanessa, to the left. Let's go to the left. Mm. No dawaj, dawaj, siostra. Chodź. Znaleźliśmy mamusię. Bo jestem w szoku, bo przeszliśmy już połowę sklepu, a Oli dalej grzecznie siedzi w, w wózeczku. Danisia, you not going here? Maybe there's a puppy food there. Musimy dla pieska jeszcze kupić. Właśnie tak nie wiem, nakupuję tych puszek, on nie będzie tego chciał jeść i co? Nie wiem, czy nie powinniśmy spróbować pierw. No i trzeba dla Omboka też kupić coś. Słuchajcie, muszę kupić smoczek, bo zgubił Oli smoczek i trzeba smoczek ogarnąć, więc Danika została w sklepie, a ja idę za smoczkiem. Kupiliśmy jedzonko dla Omboka i dla tego pieska małego. Zobaczymy. Ombok to wiem, co on je, ale ten mały tak nie bardzo. Więc musimy spróbować. Gdzie tu jest Watson? W dwóch aptekach pytałem, nie mają. No. Ciko! Ale nie wiem, taki smoczek to chyba trzeba wyparzyć też. O, tu są jakieś. Mam dwa. W ogóle zamówiłem jeden już na Lazadzie, ale jeszcze nie przyszedł. To też mol. Możecie kupić sobie. Krzyżyk Pana Jezusa, Bozie. O. Figurki, jest tego trochę. Powiem, że ładne te figurki. O. Ile ta figurka? dziesięć tysięcy peso. Ta tysiąc trzysta mniejsza. A ta duża? osiem tysięcy. Czy pięćset złotych ta duża. Proszę bardzo, jakie fajne meble do ofisu.
Proszę bardzo. Gotowi do rajdu. A mama będzie jechała z nimi. Of course. Put your legs there. She doesn't know how to drive motor. Tak, sorry. Także dziewczyny i chłopaki na zakupy jadą. Mm. Mm. Pojechali. Pięknie. It will off automatically. You can drive, yeah. Może takie coś jej kupić, żeby na zakupy jeździła do Carmen. Danika, maybe I will buy you something like this so you can drive to Carmen for shopping. To, nie wiem, to elektryk chyba, co, czy nie? Bardzo ładnie wygląda ten samochód. To Chińczyk. Ale fajny. Przyszliśmy na koniec coś zjeść. Przed wyjazdem. Zakupy w samochodzie. Tutaj mamy pierwszego obżarciuszka. Proszę bardzo. O Jezu, kochany, jaki głodny. Tutaj drugi obżarciuszek. Nie wiem, dlaczego Danika mi kolczyków nie założyła. Muszę wam pokazać, jak Filipińczycy wracają z zakupów. Hi. Z zakupów z mola. Z tyłu. A tutaj z drugiej strony. Hi. Tak się na zakupy jeździ na Filipinach. Przyszliśmy już do domciu. Danika, cała rodzina przyszła. Daniki. Są te torby nasze, znaczy pudła. <coughs> O. Ej.
Hinay nga.
Olia, co ty tańczysz, kochany? You dancing? A, z kuzynką tańce urządza, proszę go.
Hi, hi,
Vanessa, why did you open this?
Pila ni?
Ayo. Why you unplug this?
She give kiss to Oliver, you see that? Dała buziaka Oliverowi. Ja nie mogę, padnę zaraz. He don't want to give you a kiss? Oh my god, broken heart. <laughs> Złamane serce, pierwsze. First broken heart. <laughs> Oli, why you don't give kiss?
Sus, Ginoo ko.
<laughs> Oli, nie no, padnę zaraz. Oli don't want to give kiss. On nie lubi buziaków, nie lubi, jak się go całuje. Nie, Oli?
Le, hi! Nay, nana po yung destroyer mo, bio.
Okej, okej, be careful, be careful, Danik. I mamy pieska. Mordeńko moja kochana, tatuś ci jedzenie kupił. Bawią się tak miotełką, bo on za miotełką idzie, o.
Panggana lang may bibila eh. Ha? Ha?
Taką suchą karmę przyniosłem z samochodu jeszcze. I proszę, jak wcina, no ale zaraz mu dam puszeczkę też. Zobaczycie. Jeszcze nie rozpakowane mamy tutaj tak kartony. Tam gdzieś jest jedzenie dla, dla piesków. I słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Ja biorę się za robotę, muszę film dokończyć, jeszcze wyedytować na dzisiaj. Nieskończony mamy film. A ma o dziesiątej iść, a godzina ósma. To zbiorę się za robotę i dzięki wielkie, że oglądaliście. Jak nie subskrybujecie kanału, to sprawdźcie, może dajcie suba. Tam jeszcze taka jest ikonka, że wszystkie wiadomości, notification, czyli powiadomienia, all notification. Można to odhaczyć, czyli cokolwiek byśmy nie wstawili, to dostaniecie powiadomienie. Dzięki wielkie za suby. No i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, zdrówka, hej.